Uruchamiam magiczne bloczki. Wersja jeden zero trzy. Są już nowsze wersje, ale są one płatne. Nam w zupełności wystarczy ta, która jest określona jako freeware jeden zero trzy. Zmniejszymy do rozmiarów takich, żeby nam się mieściło w oknie nagrywania. Tworzymy nowy plik. I wszystko praktycznie mamy na wyciągnięcie nie tyle ręki, co myszki. Tu mamy całą narzędziówkę. Tu mamy praktycznie cały help. Tego dużo nie jest. To jest bardzo prosty program. Program służy do tego, żeby przedstawić blokowo algorytm, czyli w takiej najbardziej przejrzystej formie, ale ma możliwość także skompilowania i uruchomienia tego programu, co wyróżnia go spośród wielu podobnych programów do przedstawienia przedstawiania blokowego algorytmów. Tu można ten program uruchomić. Zrobimy to na przykładzie programu, który wyświetla większą z dwóch wprowadzonych liczb. Algorytm jest bardzo prosty, więc nie będziemy musieli się nad nim zastanawiać. Skupimy się na mechanice, tak żeby wykorzystać program. Wprowadzamy bloczek startu, bloczek końca. Gdybym niechcący wprowadził zbyt dużo bloczków, zaznaczam taki bloczek, kontrol X, znika i bloczek, i ewentualne połączenia do niego. Oczywiście dwóch bloczków startu nie można wprowadzić. Teoretycznie jest to możliwe, ale logicznie nie ma żadnego sensu, tak? Algorytm może mieć tylko jeden początek. kontrol X, usunąłem go. Będę musiał wprowadzić dwie liczby, porównać je, większą zapisać sobie do dodatkowej, tymczasowej zmiennej i tę zmienną wypiszę. Wprowadzanie liczb odbywa się w blokach wejścia, wyjścia. One się różnią od tych operacyjnych tylko tym, że są pochylone, tak? To są równoległoboki. A zatem tu wprowadzę dwie liczby i od razu taki sam bloczek na koniec, ponieważ będę musiał wypisać wynik. Operacje wejścia, wyjścia, bloczki pochylone. Po tym jak wprowadzę te dwie liczby, będę musiał je porównać, a zatem blok Blok porównania, standardowy if w językach wysokiego poziomu. Po porównaniu, w zależności od tego, która jest większa, będę musiał dokonać operacji przypisania, a te wykonuje się w bloczkach prostokątnych. Tak, wszelkie rozkazy to są bloczki prostokątne. I to już będzie prawie wszystko. Teraz będziemy łączyć te bloki i opisywać zawartość. Start. Wczytuję dwie liczby. Jeżeli ktoś nie zna instrukcji wczytywania, to oczywiście jedzie sobie tutaj i wyszukuje bloki wejścia, wyjścia i to jest instrukcja read i zmienna. A zatem read zmienna A oraz read w tej samym bloku zmienna B. Dwa rozkazy wczytania. Stąd będę poruszał się do tego bloku. Wciskam Ctrl i pokazuję blok docelowy. Dostałem strzałkę, tak? Kolejna, wciskam Ctrl. O, nie trafiłem. Tu w bloczek. Dostałem strzałeczkę do tego bloczku. Przesuńmy go teraz, o tak. I tu oczywiście wpisujemy warunek matematyczny. Innymi słowy pytanie, które zaczyna się od operatora czy. Czy coś jest większe, czy coś jest równe, czy coś jest jakieś. Odpowiedzi muszą być jednoznaczne. Tak lub nie. I w odpowiednią stronę sobie wtedy wyjdziemy. Jeżeli graficznie lepiej by nam pasowało, żeby tak było po lewej stronie, oczywiście można to zamienić, ale zamieńmy to teraz, tak? Widzimy, zamieniamy tym przyciskiem tak po lewej stronie, tak po prawej stronie. To w tej sytuacji przy takim prostym algorytmie nie ma znaczenia. A zatem, jeżeli A jest większe od B, teraz jeżeli to jest prawda, zobaczcie, nie z kontrolem domyślnie, tylko z shiftem, idziemy do tego bloku. Maksymalna będzie równa, ja piszę samo równa się, ale on to zamieni na notację paskalową dwukropek równa się, czyli przypisanie. Maksymalna to będzie oczywiście liczba A. Wracam do tego bloku. W przeciwnym wypadku, teraz z kontrolem, tu jest podpowiedź, tak? Tu zrobimy to z shiftem, tu z kontrolem. Kontrol wciskam i klikam myszą. Maksymalna to jest B. W sytuacji, kiedy są równe, też przypiszę B, ale to wtedy nie będzie miało znaczenia.
Jeżeli są sobie równe, to wystarczy tą lub tą przypisać i obie odpowiedzi są poprawne. My w tej sytuacji przypiszemy zmienną b do maxa. No i cóż, trzeba teraz ten max wypisać. Można by stąd poprowadzić strzałkę tu i stąd poprowadzić strzałkę tu, ale my zrobimy to troszeczkę ładniej. Damy jeszcze dodatkowo blok pomocniczy, węzeł i połączymy te drogi w węźle, a dopiero z węzła do bloku wyjściowego. I oczywiście teraz rozkaz write max. Tym kończymy algorytm. Gdyby, gdybym pomylił kierunki, tak? I chciał stąd pójść gdzieś indziej, tak? Strzałeczka ta mnie nie interesuje. Strzałeczek nie trzeba usuwać, dlatego że te bloki i tak muszą mieć jakieś strzałki wyjściowe. Wystarczy wstawić nową, poprawną strzałkę. Z tego bloku, na przykład z kontrolem do tego bloku. Ta się automatycznie usunęła. No ale oczywiście to nie ma sensu. Wracamy do poprawnego układu. Wprowadzenie nowej strzałki usuwa automatycznie poprzednią. Jeżeli komuś takie strzałki na ukos nie pasują, to sugeruję włączyć sobie o taką opcję. On stara się zachować wtedy kąty proste. Nie zawsze to jest z korzyścią, ale nie jest najgorzej. No, nie jest to takie łatwe równo ustawić. Należy uważać, bo tu, jeżeli się kliknie na środek, po prawej stronie dowolnego bloku, wstawia się tak zwanego breakpointa, który zatrzyma wykonywanie programu. Jeżeli będzie program wykonywał się tą drogą, to w tym miejscu stanie i będzie czekał na nasze kolejne instrukcje, po to, żebyśmy mogli sprawdzić poprawność jego działania w tym właśnie miejscu. Ponowne kliknięcie usuwa taki, taki, taki breakpoint. Jeżeli, przypominam, jeżeli mamy błędne połączenie, wstawiamy nowe, błędne zostanie usunięte. Jeżeli mamy pomyłkowo bloczek wstawiony, zaznaczamy go, kontrol X, usuwamy. Zapiszmy to sobie jako przykład w testach. Test. Wykonajmy. Ja mówiłem, że mamy możliwość uruchomienia i przetestowania naszego algorytmu. W formie graficznej on już jest gotowy, gotowy do oddania, ale musimy sprawdzić, czy jest jeszcze poprawny. W tym celu musimy go uruchomić i skompilować.
Można go teraz uruchomić lub wykonywać go krok po kroku z użyciem klawiszy funkcyjnych. Zamiast tego w formie graficznej można użyć tego okienka. Ja je sobie tym przyciskiem włączyłem. Tu są wypisane wszystkie zmienne, które są użyte, a tu domyślnie jest włączone otaczanie zieloną ramką bloku, w którym obecnie się znajduje. Jeżeli wcisnę ten przycisk, startuje cały program. I tak na początek zróbmy. Start. Doszliśmy do tego miejsca, widzimy zielona ramka. Wczytujemy zmienną A. Dajmy na to cztery. Dalej. Wczytujemy zmienną B, minus pięć. Dalej. Jak widzieliście, szybciutko algorytm przeleciał i wyświetlił maksymalną, czyli większą. Oczywiście cztery jest większe od minus pięciu. Dalej. I to wszystko. Po drodze widzieliśmy wszystkie zmienne, które tutaj były przypisane czy wyliczone. Co to jest zawartość pięćdziesiąt? On po każdym rozkazie będzie oczekiwał tyle milisekund. Jeżeli chcę prześledzić dokładnie wykonywanie programu, mogę sobie tutaj wpisać większą wartość, na przykład trzy tysiące. To będzie oczywiście trzy sekundy. trzy tysiące milisekund, czyli trzy sekundy. Ponownie kompiluję program. Skompilował się, przyciski się teraz podświetliły, mogę je uruchomić. Albo mogę go uruchomić w całości, albo krok po kroku. Jeszcze raz uruchommy go i zobaczmy, jak szybko będzie działał. Start. trzy sekundy czeka. Wczytujemy A. siedem. trzy sekundy czeka. czterdzieści cztery. trzy sekundy czeka. Widzimy, widzimy te zmienne, tu możemy sobie podejrzeć. Widzimy, że wybrał tą drogę poprawnie. Jest teraz w bloczku i będzie wypisywał wartość maksymalną. czterdzieści cztery, poprawnie. Koniec algorytmu. Jeżeli jednak mamy tutaj algorytm, który wykonuje jakąś operację na przykład sto tysięcy razy, to nawet wpisanie domyślnych pięćdziesięciu milisekund spowoduje, że nie zdążylibyśmy obejrzeć wyników pracy algorytmu na tej lekcji. Takie algorytmy też bywają. Dlatego można wyłączyć śledzenie i wtedy program jest wykonywany najszybciej, jak tylko jest w stanie. Czyli jeszcze raz uruchom, kompiluj, wykonujemy. Jak widzicie, wszystko odbywa się natychmiast. pięć, sześć, mamy od razu wynik. Nie było żadnych opóźnień.
I ostatnia możliwość, wykonywanie krok po kroku. Włączmy sobie podświetlanie, jeszcze raz skompilujmy i wykonujemy krok po kroku. Kiedy to robimy? Kiedy algorytm wydaje nam się poprawny, działa, ale podaje nam błędne wyniki. Nie wiemy dlaczego. Można zastanawiać się nad nim, a można uruchomić sobie kroczek po kroczku. Start. Kolejny rozkaz. Wczytuję A. Dajmy na to siedem. Czeka przy tym rozkazie, póki nie wcisnę. Następny rozkaz. jedenaście. Jesteśmy tutaj. Mogę sobie to przeanalizować. Podpowiada nam, jak to będzie wykonane, tak? Dalej. Widzimy, że wybrał tę drogę, ponieważ jest to nieprawda. Co zresztą jest w chmurce pokazane. False, tak? Poszedł tu. Widzimy, że max zostanie przypisane wartość B. Sprawdzamy to. Rzeczywiście, tu się wpisała jedenastka. Przed chwilą jeszcze była znakiem zapytania. Kolejny rozkaz, kolejny rozkaz, wypisanie maksymalnej i kończymy program. Gdyby się okazało, że wszystko przebiega, ale wyniki są niezgodne z oczekiwaniami, no cóż, trzeba wykonać to krok po kroku. Jeżeli komuś się nie chce kroczek po kroczku, bo wie tylko, że tu może być błąd, proszę bardzo, wstawia sobie breakpointa, kompilujemy, uruchamiamy. Teraz już nie będzie czekał. pięć, osiem, ale w tym miejscu się zatrzymał. Mogę teraz go puścić dalej albo wykonywać krok po kroku celem analizy. Myślę, że wyczerpałem temat. Ostatnia króciutka informacja to, to jest pole opisu. Przykład wstępny. Zapisuję to jeszcze raz. Mam gotowy algorytm.